Piątek, szóstego września, Katarzyna Wierzbicka, zapraszam na wydarzenia. Tarnobrzeżanie upamiętnili osiemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Uroczystości miały miejsce na Placu Tysiąclecia przy pomniku Jędrusiów.
Oto jest chwila bez imienia. Drzwi się wydeły i zgasły. Nie odróżnisz postaci w cieniach, w huku jak w ogniu jasnym. Wtedy krzyk krótki zza ściany, wtedy w podłogę skałą i ciemność płynie jak z rany. I włoskot wozu, ciało. Oto jest chwila bez imienia, wypalona w czasie jak w hymnie. Nitką krwi, jak struną, za wozem wypisuje na bruku swe imię.
pierwszego września, rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. To właśnie tego dnia rozpoczął się jeden z najtragiczniejszych rozdziałów w historii Polski, Europy i świata. osiemdziesiąt pięć lat po tych wydarzeniach przedstawiciele samorządu, duchowieństwa, strzelcy, kombatanci, harcerze, służby mundurowe, Miejska Orkiestra Dęta i licznie zgromadzeni mieszkańcy uczcili pamięć tych, którzy oddali życie za ojczyznę.
Każde miejsce na krwawej mapie wojennej naszego państwa ma swoich bohaterów. Przez cały ten czas setki tysięcy naszych rodaków walczyło na lądzie, morzu i w powietrzu wspólnie z innymi aliantami o jeden cel – odbudowę suwerenności swojego kraju w wolnej, demokratycznej Europie. W ostatniej fazie najstraszliwszej z wojen, w jednostkach regularnych wszystkich państw alianckich walczyło łącznie około sześciuset tysięcy Polaków oraz kilkaset tysięcy w armii podziemnej w kraju. Druga wojna światowa była konfliktem globalnym, prowadzonym na terytoriach Europy, Azji, Afryki i Oceanii. Uczestniczyło w niej sześćdziesiąt jeden państw. Bezpośrednie straty ludzkie wyniosły ponad pięćdziesiąt milionów ofiar bezwzględnych zbrodniczych działań nazistów. Wojna ta przyniosła ogólną degradację krajów Europy. Te liczby nigdy nie będą do końca precyzyjne, bowiem wielu bezimiennych, heroicznych bohaterów walczyło i ginęło niepostrzeżenie, bez mogiły, bez hołdu, dla ich wielkiego bohaterstwa.
pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pierwsze bomby spadły też na Tarnobrzeg w Lesie Zwierzynieckim, o czym przypomniał doktor Tadeusz Zych, historyk, dyrektor Muzeum Zamku Tarnowskich w Tarnobrzegu.
Dzień później, mniej więcej o takiej porze jak dzisiaj, w okolicach godziny siedemnastej, Lotnictwo niemieckie zbombardowało miasto, uderzając przede wszystkim w rejon ulicy Kolejowej, dzisiaj ulicy Sienkiewicza. Zginęło jedenaścioro cywilnych osób, w tym czworga dzieci. Tarnobrzeżanie nie tylko organizowali obronę w swoim mieście, ale Tarnobrzeżanie wzięli udział w bezpośrednich walkach. Kilkuset z miasta i powiatu zostało zmobilizowanych jeszcze końcem sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i większość z nich walczyła w składzie drugiego Pułku Piechoty Legionów, który swoją siedzibę miał w Sandomierzu. Wielu z nich poległo, wielu wróciło z kampanii wrześniowej z największymi odznaczeniami, krzyżami Virtuti Militari i krzyżami walecznych. Warto również powiedzieć o naszym lokalnym bohaterze, poruczniku Józefie Sarnie. Kilkaset metrów stąd na Skalnej Górze zorganizował punkt obrony i bronił przejścia armii niemieckiej przez Wisłę.
Modlitwę w intencji wszystkich ofiar drugiej wojny światowej i bohaterskich obrońców Tarnobrzega odmówił ksiądz Adam Marek, proboszcz parafii pod wezwaniem Chrystusa Króla. Następnie delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem Jędrusiów. Uroczystość wzbogacił występ orkiestry dętej oraz przedstawicielek grup teatralnych działających przy Tarnobrzeskim Domu Kultury.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło?
Dźwięk syren, modlitwa za mieszkańców gminy Gorzyce walczących na wszystkich frontach drugiej wojny światowej, apel pamięci, msza święta. Tak Gorzyce wspominały ważne i zarazem tragiczne w historii Polski wydarzenie.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Syrena strażacka i fragment dźwięku historycznego przemówienia rozpoczął uroczystość patriotyczną z okazji osiemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej, jaka miała miejsce na placu przy remizie O S P Gorzyce. Wzięli w niej udział przedstawiciele władz gminy, powiatu, duchowieństwa, strażacy, funkcjonariusze policji, osiemnasty Pułk Artylerii z Nowej Dęby, Orkiestra Dęta G O K Gorzyce oraz mieszkańcy.
Czwarta czterdzieści pięć, pierwszego września, tragiczny czas dla Polski, który przyniósł zmiany na wiele, wiele dziesięcioleci.
Gorzyce o tym również pamiętają, tak jak cała Polska, i raz na pięć lat robimy taką uroczystość skromną właśnie o tej godzinie. Natomiast w następnych latach to ta uroczystość odbywa się już w nieco innych godzinach, ale tak co pięć lat chcemy właśnie podkreślić ten dzień, tą godzinę właśnie o tak wczesnej porze uroczystością patriotyczną.
Po wciągnięciu flagi na maszt i odśpiewaniu hymnu państwowego, modlitwę w imieniu walczących i ginących na frontach drugiej wojny światowej żołnierzy ze szczególnym uwzględnieniem mieszkańców gminy Gorzyce odmówił proboszcz gorzyckiej parafii ksiądz Mariusz Kozłowski. Dla uczczenia wszystkich walczących przeprowadzony został apel pamięci. Nie zabrakło salwy honorowej.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Gorzyc, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci w Gorzycach w osiemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku oddali życie za ojczyznę. Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, oddajemy cześć i składamy hołd wszystkim naszym rodakom, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym. Wzywam wszystkich bohaterskich żołnierzy, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przeciwstawili się niemieckiej i sowieckiej agresji. Stańcie do apelu!
Na zakończenie krótkiej uroczystości delegacje złożyły symboliczne wiązanki kwiatów i zapaliły znicze pod pomnikiem świętego Floriana, przy którym widnieje tablica poświęcona kawalerzystom. Następnie wszyscy przeszli do kościoła, gdzie została odprawiona msza święta w intencji ojczyzny.
osiemdziesiąt pięć lat temu, kiedy Polska usłyszała, a więc wojna, nasi rodacy wołali do Boga: dodaj siły, daj mądrość w podejmowaniu decyzji, abyśmy byli wytrwali, abyśmy się nie zniechęcili, abyśmy obronili niepodległą.
Dzisiaj, kiedy przychodzi nam wspominać ten trudny moment w historii naszego narodu, jesteśmy zobowiązani i mamy też przywilej pamiętać o wszystkich bohaterach, o wszystkich tych, którzy z serca ukochali ojczyznę drugiego człowieka, a kochając ojczyznę i drugiego człowieka, najpierw ukochali Boga. Dlatego w tej mszy świętej prośmy o pokój w naszej ojczyźnie.
Jest wstępna wizualizacja centrum komunikacyjnego, jakie ma powstać w okolicach dworca P K P w Tarnobrzegu. Inwestycja ma być zrealizowana w ramach miejskiego obszaru funkcjonalnego. Idea budowy centrum komunikacyjnego w Tarnobrzegu w ramach miejskiego obszaru funkcjonalnego narodziła się w poprzedniej kadencji samorządu. Plany wskazywały jednak na zlokalizowanie centrum przesiadkowego w większej odległości od dworca P K P. Teraz sprawa wygląda inaczej. Koncepcja jego lokalizacji uległa zmianie, bowiem zarząd P K P ma przekazać część swojej działki pod budowę tej inwestycji.
Od samego początku, kiedy, kiedy objąłem funkcję prezydenta, zależało mi na tym, żeby e, mając na uwadze to, że są plany e, pozyskania konkursowych środków w ramach miejskich obszarów funkcjonalnych e, na ten cel, aby jednak działać w tym kierunku, żeby to centrum zlokalizować w bezpośrednim sąsiedztwie istniejącego już dworca. Stąd było zaraz na początku mojej kadencji, odbyłem delegację do Krakowa, właśnie do Wydziału P K P Nieruchomości. Tamtą koncepcję taką jeszcze projektową wcześniej przekazałem, porozmawiałem o tym, jak chciałbym, żeby to wyglądało i to spotkało się z dużym zrozumieniem, dlatego później dalej prowadziłem kolejne spotkania, kolejne rozmowy telefoniczne w celu, w celu uzyskania zgody na dysponowanie tym gruntem, bo tu chodzi o to, że abyśmy mogli startować w przetargu, musimy mieć jakby glejt na to, że, że tym gruntem możemy dysponować.
W ostatnim czasie w Tarnobrzegu gościła Wioletta Szumilak, dyrektor oddziału gospodarowania nieruchomościami P K P, która miała okazję osobiście zobaczyć dworzec. Prezydent przedstawił jej wstępną wizualizację centrum komunikacyjnego.
To wstępna wizualizacja, wstępna koncepcja, bo oczywiście ona miała na celu pokazanie, jak ten teren może wyglądać. Chodziło mi tutaj o to, żeby przedstawić to odpowiednio w P K P, prawda, w Wydziale Departamencie P K P Nieruchomości pani dyrektor Wioletcie Szumilak, jak również Polskim Liniom Kolejowym. I oczywiście ta koncepcja, powstanie tego centrum komunikacyjnego w bezpośrednim sąsiedztwie dworca, bardzo, dzięki temu jest duża szansa, że przyspieszymy również realizację samej inwestycji dworcowej. Jesteśmy w tej chwili daleko na liście zakwalifikowanej, na liście kwalifikującej dworzec do, do remontu, natomiast ta inwestycja, jeżeli my rzeczywiście uda, udałoby nam się tą inwestycję zrealizować, to automatycznie wskakujemy na poziom priorytetowy.
Pieniądze na budowę centrum komunikacyjnego mają pochodzić z funduszy unijnych w ramach miejskiego obszaru funkcjonalnego. Wkrótce ma zostać ogłoszony przetarg na realizację projektu dla tej inwestycji.
Trwa remont basenu. Wiele wskazuje na to, że prace zakończą się szybciej niż było to planowane.
Z tarnobrzeską pływalnią krytą czasowo pożegnaliśmy się pod koniec lipca tego roku. Remont planowo ma się zakończyć w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wszystko idzie zgodnie z założeniami czasowymi, choć po drodze trzeba było modyfikować pewne decyzje.
Cieszy mnie to, że wszystkie roboty idą zgodnie z planem. Na tą chwilę firma realizuje wszystkie założenia. Oczywiście mamy pewne problemy, ponieważ przy demontażu między innymi kanałów wentylacyjnych wyszły dodatkowe roboty, ponieważ no, jednak przez te lata są wycieki, przecieki i, i tutaj najprawdopodobniej będziemy musieli skupić się jeszcze na dodatkowych robotach. Natomiast na dzień dzisiejszy nie ma zagrożenia wydłużenia terminu realizacji robót, natomiast mogą one wystąpić w momencie, kiedy ten zakres rzeczowy musiałby być zmieniony.
Miłośnicy pływania nie mogą doczekać się, kiedy wrócą na tarnobrzeski basen na wszystkie swoje zajęcia i treningi. Jeśli chodzi o weekendową naukę pływania, na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji pojawiła się informacja, że zapisy na te zajęcia prowadzone będą po zakończeniu remontu. O możliwości zapisów MOSiR poinformuje za pośrednictwem strony internetowej i mediów społecznościowych.
Rowerowy rajd Solidarności i Wolności przejechał ulicami Tarnobrzega. Już po raz dwunasty upamiętniono w ten sposób rocznicę podpisania porozumień sierpniowych i powstanie N S Z Z Solidarność. Do udziału w rajdzie zaprosił zarząd regionu N S Z Z Solidarność Ziemia Sandomierska. Od samego początku organizatorom przyświecała ta sama idea – przypominanie o zrywie Polaków do wolności i niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku.
Obchodzimy czterdziestą czwartą rocznicę podpisania porozumień sierpniowych. To były bardzo wielkie dni dla Polaków, dla Polski, ale i dla, również i dla Europy. I to było między innymi powodem, dla którego wpadliśmy na ten pomysł wspólnie z Solidarnością, żeby taki rajd zorganizować. Zdecydowaliśmy się na rajd rowerowy, bo uznaliśmy, że to będzie atrakcyjne nie tylko dla byłych działaczy Solidarności, dla których to był ważny dzień, ale również dla przede wszystkim młodych ludzi. Chcieliśmy też tą ideę Solidarności im przybliżyć.
Na początku było to takie jakby wstępem do, do kolejnych rajdów, pokazaniem, że Solidarność u, u początku swego powstania narzuciła pewne zasady, reguły, które na dzień dzisiejszy jakby są aktualne do realizacji przez związek, przez społeczeństwo. Tym bardziej, że po ostatnich wyborach widać, że trzeba na nowo się zjednoczyć, scalić, a związek jest od tego, żeby też pilnować swoich spraw, spraw pracowniczych.
Współorganizatorem rajdu było Stowarzyszenie Patriotyczne Tarnobrzeg, które od samego początku wspiera tą ideę.
Jest to stowarzyszenie patriotyczne, czyli jest to niewątpliwie też taka rzecz, w której bardzo chcemy brać udział. Dlaczego? No dlatego, że trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku mieliśmy podpisane porozumienia sierpniowe, dzięki którym my później mogliśmy żyć w wolnej Polsce. Ja na szczęście już dziękuję Bogu urodziłem się w wolnej Polsce. No i też jest, jest to taki Akt wdzięczności mój dla tych, którzy wtedy zakładali Związek Solidarność, no i którzy walczyli o to, żeby w Polsce komunizm upadł.
Z każdym rokiem taka forma aktywności i spędzania czasu cieszy się coraz większą popularnością. Do udziału w dwunastej edycji zgłosiło się ponad sto pięćdziesiąt osób. Dopisali uczestnicy, jak i pogoda.
Pogoda, trzeba przyznać, że w ciągu tych dwunastu lat bardzo nam sprzyjała. W ciągu tych dwunastu lat praktycznie tylko raz zdarzyło się, że dosyć mocno padało, ale mimo to y, troszeczkę w mniejszej liczbie, pamiętam, pojechaliśmy i przejechaliśmy ten rajd, odwiedzając te miejsca pamięci, a praktycznie w przypadku jedenastu tych, tego rodzaju wydarzeń i w tym roku mamy przepiękną pogodę, tak więc wszyscy są zadowoleni. Wiadomo, że mogłoby być troszkę chłodniej, bo wtedy jest przyjemniej, ale to nie przeszkadzało, żeby ci wszyscy, którzy się zapisali, przybyli. Widzimy również i rodziny z dziećmi, tak więc cieszymy się, że, że te osoby po prostu już na stałe wpisały sobie w kalendarz, można powiedzieć, końca wakacji to wydarzenie i uczestniczą w tym rajdzie.
Trasa rajdu od samego początku jest niezmienna. Wszystkie miejsca, które odwiedzali rowerzyści, mają ścisły związek z Solidarnością albo upamiętniają ważne wydarzenia lub osoby, które wielkimi literami zapisały się na kartach historii. Wszyscy tradycyjnie wystartowali spod tablicy upamiętniającej powstanie N S Z Z Solidarność przy ulicy Sandomierskiej. Następnie odwiedzili pięć kolejnych punktów: pomnik Jana Pawła drugiego, tereny dawnego kombinatu siarkowego, kapliczkę Świętej Barbary, obelisk upamiętniający ofiary katastrofy smoleńskiej oraz pomnik ofiar wypadków przy pracy, gdzie delegacje złożyły kwiaty i zapaliły znicze. W rajdzie uczestniczył między innymi prezydent Tarnobrzega ze swoim synem.
Ja co roku w zasadzie z synem, odkąd jeździ na rowerze, to rzeczywiście bierze ze mną udział w tym rajdzie. Oczywiście no, to jest bardzo ważna idea, bardzo ważna data i czcimy oczywiście bardzo ważne wydarzenia sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, które no, odcisnęły największe piętno w historii P R L u w momencie, kiedy udało podpisać się te cztery porozumienia sierpniowe. To bardzo ważne. Ja myślę, że kultywowanie takiej tradycji, przekazywanie historii, wiedzy właśnie w ten sposób to jest coś naprawdę fajnego. To jest taka bardzo przyjemna trasa, wiele rozmów podczas tej trasy, również oczywiście trzeba być skupionym na, na drodze, to nie ulega wątpliwości, natomiast tak, ona nie jest, nie jest trudna.
Rajd tradycyjnie zakończył się na placu kościelnym przy klasztorze Ojców Dominikanów, gdzie znajduje się kapliczka upamiętniająca kapelana Solidarności księdza Jerzego Popiełuszkę, tegorocznego patrona rajdu. Jego podobizna znalazła się również na koszulkach tegorocznej edycji wydarzenia. W Tarnobrzegu ruszają darmowe szczepienia przeciwko grypie. Mogą z nich skorzystać mieszkańcy między sześćdziesiątym a sześćdziesiątym czwartym rokiem życia.
Zbliża się jesień, a więc sezon wzmożonych zachorowań na grypę. Na powikłania po grypie narażone są w szczególności osoby starsze. To właśnie z myślą o nich miasto Tarnobrzeg uruchomiło bezpłatne szczepienia dla seniorów.
Jesteśmy jako miasto przygotowani, zabezpieczyliśmy odpowiednie środki w budżecie miasta na szczepienia dla naszych seniorów między sześćdziesiątym a sześćdziesiątym czwartym rokiem życia. Zapraszam serdecznie do swoich placówek, do swoich przychodni. Tam można będzie się dowiedzieć więcej szczegółów. Tam umawiamy się Na te szczepienia i oczywiście rekomenduję, zapraszam, proszę z tego po prostu nie rezygnować.
Wykaz przychodni, w których szczepienia będą realizowane, można znaleźć na naszej stronie internetowej pod plakatem promującym tę akcję. Więcej informacji na temat szczepień można uzyskać indywidualnie w swojej przychodni. Szczepienia finansowane są z budżetu miasta Tarnobrzega w ramach profilaktyki zdrowotnej pod nazwą Program Szczepień przeciwko grypie dla mieszkańców Tarnobrzega powyżej sześćdziesiątego roku życia na lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego piątego.
Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Wakacje minęły. drugiego września uczniowie wszystkich szkół rozpoczęli nowy rok szkolny.
W klasach pierwszych szkół podstawowych, dla których organem prowadzącym jest miasto Tarnobrzeg, naukę rozpoczęło trzystu siedemdziesięciu sześciu uczniów. W szkołach podstawowych łącznie uczyć się będzie ponad dwa tysiące siedemset uczniów, w szkołach średnich blisko trzy tysiące czterysta młodych ludzi. W tarnobrzeskim Koperniku, który drugiego września odwiedziliśmy z kamerą, naukę w tym roku rozpoczęło dziewięćset pięćdziesiąt jeden osób.
Ten nabór, prawda, to wiemy doskonale, że, że, że e, oczywiście on był mniejszy niż w poprzednich latach, ale znamy czynniki, które miały na to, e, na to wpływ. Natomiast jestem zadowolony z naboru, także wszyscy nauczyciele e, mają pracę, także jako pracodawca też muszę się z tego cieszyć.
Uczniowie po oficjalnym rozpoczęciu roku na boisku szkolnym wspólnym odśpiewaniu hymnu państwowego udali się do klas. Tam pierwszoklasiści zapoznali się ze swoimi wychowawcami. Dla wielu rozpoczęcie edukacji w nowej szkole wśród nowych ludzi to duży stres.
Jest stres, chyba u każdego. Pierwsze odczucia dobre są. Wybrałam tą szkołę od poleceń starszych koleżanek i kolegów.
Jakieś postanowienia na ten nowy rok szkolny, żeby jakoś zacząć tę pierwszą klasę?
No myślę, że dobrze się uczyć.
No wiadomo, że tak samo się stresuję. Wiadomo, że muszę się dobrze uczyć, żeby mieć jak najlepsze wyniki i no i przetrwać.
Okej. A nie tęsknić się za poprzednią klasą, szkołą?
Tęsknię.
Jestem e, zestresowana, bo to poznawanie nowych ludzi. Mieliśmy tylko na razie jedno spotkanie. Nowi ludzie, nowi nauczyciele. Mam nadzieję, że się jakby zadomowimy wszyscy tutaj, że będzie fajnie.
Jakieś postanowienia na nowy rok szkolny, jeśli na przykład chodzi o naukę?
Mm, tak, żeby było dobrze. <laughs> Żeby było dobrze. Trochę tak dobre oceny, żeby mieć po prostu i tyle.
Czego dyrektor szkoły życzy swoim uczniom i kadrze pedagogicznej?
Przede wszystkim wytrwałości, uśmiechu, no i realizowania, jeśli chodzi o nauczycieli, swojej pasji, tutaj nauczania uczniów, a uczniom, aby po prostu podejmowali bardzo trafne decyzje i tak jak dzisiaj są uśmiechnięci, tak będą na koniec, e, na zakończenie roku szkolnego.
Swój nowy edukacyjny rok rozpoczęły również przedszkolaki. W tym roku miejskie przedszkola w Tarnobrzegu obejmą opieką i edukacją tysiąc trzysta trzynaście dzieci.
W Tarnobrzegu po raz trzynasty obchodzono Dni Solidarności z osobami chorującymi psychicznie. Mieszkańcy Tarnobrzega, osoby z różnych środowisk solidaryzowały się z nimi w biegu, którego początek i koniec miały miejsce na placu Bartosza Głowackiego. Spotkanie w centrum miasta było też okazją do zaprezentowania efektów warsztatów malarskich i tanecznych.
Dni Solidarności z osobami chorującymi psychicznie organizuje Środowiskowy Dom Samopomocy w Tarnobrzegu. Tegoroczne odbyły się pod hasłem Usłysz mój głos.
Od trzynastu lat towarzyszy nam idea integracji osób po kryzysach psychicznych, pokazywanie ich od innej strony, pokazywanie, że to są tacy, takie same osoby jak każdy z nas, a też edukowanie, że nie możemy z całą pewnością powiedzieć, że nikogo z nas nie dotknie kryzys psychiczny. Taka jest idea. Cieszę się, że możemy ją organizować za pośrednictwem dwóch takich sztandarowych projektów, mianowicie Biegiem do Zdrowia i Integracji oraz Sztuka Integracji. Dziś jest finał, finał obydwu projektów.
A skoro finał, to nie mogło zabraknąć prezentacji efektów końcowych warsztatów malarskich i tanecznych, w których udział wzięły osoby po kryzysie psychicznym, młodzież, a także seniorzy. A to dzieło, które teraz oglądamy na placu Bartosza Głowackiego, to jak, jak powstało?
To dzieło tak naprawdę miało na uwadze, żeby skupić wszystkich wokół stołu. Zgromadziliśmy się przy jednym stole. Do tej pory te warsztaty wyglądały tak, że każdy miał swoją sztalugę i przy sztaludze malowaliśmy martwą naturę. Tym razem miałam taki zamysł, żeby wszyscy usiedli i tak jak przy stole, przy spotkaniu między farbami rozmawiali i malowali.
W tym roku, w tym roku była ta Belgijka, przygotowanie do rozgrzewki dla naszych chodząco biegających uczestników biegu.
Okay. Sprawdzili się w tej Belgijce? Jak się czują w tańcu w ogóle? Czy czują ten ruch, muzykę?
Czują i tak jak już mówiłam wcześniej, oni do takich projektów są pierwsi, szczęśliwi, jeszcze by chcieli, z nimi się naprawdę super pracuje.
Mag ik een pintje drinken, ooit mag ik eens vrolijk zijn, ooit kan ik iemand beschenken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog, nog met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn aanbel.
I słuchajcie, tak tańczymy do piątku.
Ja jestem zadowolona dzięki temu, co słyszę w informacjach zwrotnych zarówno od młodzieży, jak i seniorów, jak i naszych osób uczestniczących w naszych zajęciach Środowiskowego Domu Samopomocy, bo podczas tych zajęć dzieją się magiczne rzeczy. Nawiązują się przyjaźnie. Młodzież czy seniorzy dotychczas nie mający kontaktu z osobami po kryzysach Zaczynają patrzeć na nich zupełnie innymi oczami. Łamią się wszelkie stereotypy, bo przecież nie tylko dotyczą stereotypy osób chorujących, ale też osób starszych, młodzieży. Tam okazuje się, że to wszystko nieprawda i widzimy się zupełnie innymi oczami. A o to w tym projekcie chodzi.
Finałem wszystkiego był Bieg Solidarności. W tym roku odbył się po raz dziewiąty i wzięło w nim udział sto osób.
Z każdym rokiem w jakiś sposób umacniam się w tym, że ta integracja jest potrzebna i, i ważna. Pokazujemy i współpracujemy razem, że razem ćwiczymy, razem trenujemy, razem się bawimy. I mam nadzieję, że to jest dziewiąty, nie ostatni. Trasa męcząca, bo pięć tysięcy sześćset metrów, trochę dłuższa niż standardowo. Trasa jest też z takim długim podbiegiem czterystumetrowym. Poza tym temperatura nie pomaga, wręcz przeszkadza, bo jest powyżej trzydziestu stopni, ale udało się zorganizować punkty z wodą na trasie. Straż Pożarna nam pomaga, zrasza też naszych uczestników, więc mamy nadzieję, że bezpiecznie i szczęśliwie dobiegną do mety.
Całe wydarzenie uświetnił koncert Marcina Walasa.
W wydarzeniach to już wszystko, a już za chwilę sport, programy bardzo kulturalnie i pytamy wprost. Z kolei we wtorek dziesiątego września o godzinie siedemnastej piętnaście zapraszam na premierowe wydanie programu Z życia samorządu i miasta oraz kolejną odsłonę cyklu Nasza historia z archiwum Miejskiej Telewizji Tarnobrzeg. Zachęcam do śledzenia naszej strony internetowej, profili w mediach społecznościowych, gdzie na bieżąco informujemy o najważniejszych sprawach, a tych, którzy lubią podcasty, zapraszam na nasz kanał na Spotify. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.